Polska od lat jest kierunkiem masowej imigracji. Rzeczywistość naszego kraju zmieniła się na przełomie 2014 i 2015 roku. Wtedy masowo zaczęli do Polski przyjeżdżać Ukraińcy, potem dołączyli Białorusini, Gruzini i Mołdawianie. Od kilku dobrych lat Polskę zalewa już masa ludzi spoza Europy, często z najbiedniejszych krajów trzeciego świata. Jest to zjawisko niekorzystne dla polskich pracowników, którzy pomimo szalejącej inflacji, która zaczęła się w tej dekadzie, nie doczekali się poprawy swojej sytuacji materialnej. Imigracja jest korzystna dla kapitalistów, czyli właścicieli przedsiębiorstw, pośredników z agencji pracy czy właścicieli nieruchomości. Coraz częściej dochodzi do patologii, w której to właściciele firm oraz menedżerowie czy kierownicy nie chcą widzieć Polaków w swoich firmach i rekrutują samych imigrantów. Polska po latach wysokiego bezrobocia miała szansę na odwrócenie tendencji wyzysku polskiego pracownika, jednak postawiono na masową imigrację, która powstrzymała presję na zmiany polskiego rynku pracy. Teraz zamiast 20 bezrobotnych za bramą, czeka 20 imigrantów pod polską ambasadą o wizę. Poziom życia w Polsce pozostaje bez zmian, bo widocznie taka jest wola środowisk biznesowych, wpływających na polityków, żeby być krainą taniej siły roboczej. Obecnie do Polski przyjeżdżają imigranci już głównie z państw trzeciego świata jak Filipiny, Nepal czy Zimbabwe. Do Polski każdego roku od wielu lat wjeżdża po kilkaset tysięcy imigrantów. Oto lista 20 krajów, z których w 2024 roku przyjechało do Polski najwięcej imigrantów według wydawanych zezwoleń na pracę. Dane pochodzą z portalu PSZ, Publicznych Służb Zatrudnienia. Filipiny 37 988 osób. Kolumbia 37 987 osób. Indie 33 528 osób. Nepal 31 553 osoby. Uzbekistan 26 073 osoby. Bangladesz 17 580 osób. Turcja 15 051 osób. Indonezja 14 071 osób. Kazachstan 11 155 osób. Turkmenistan 10 173 osoby.
Kirgistan 9090 osób. Pakistan 8398 osób. Zimbabwe 8348 osób. Wietnam 8291 osób. Azerbejdżan 6160 osób. Sri Lanka 4410 osób. Białoruś 4253 osoby. Ukraina 3960 osób. Tadżykistan 3913 osób. Rosja 2030 osób. Jak widać, kapitaliści są w stanie sprowadzać do Polski masy ludzi nawet z tak odległych państw jak Filipiny czy Zimbabwe, byle tylko nie dać złotówki podwyżki do stawki godzinowej. A ty co sądzisz o napływie takich ilości imigrantów? Zostaw swoją opinię w komentarzu.